Tytuł: Pogady kot i jego rodzina. W pewnym mieście, pełnym szeleszczących drzew i pachnących uliczek, mieszkał kot imieniem Pogady. Nikt nie wiedział dokładnie, co znaczy jego imię, ale każdy, kto go znał, wiedział, że to kot z charakterem. Był trochę mrukliwy, trochę filozof, ale kochał swoją rodzinę bardziej niż cokolwiek innego. Jego żona, Nania, była zupełnym przeciwieństwem. Czuła, sprytna i miała zawsze coś do powiedzenia. A razem z nimi mieszkał ich mały synek, kotek o imieniu Puszkinek. Miał jeszcze za duże łapki i wiecznie brudny nos od wsadzania go w nie swoje sprawy. Pewnego dnia ich dom, stara szopa w ogródku opuszczonej willi, został zburzony. Ludzie przyszli z maszynami, a rodzina kotów musiała uciekać. Z dnia na dzień stali się bezdomni. Pogady nie okazywał emocji. Szedł ulicą z wysoko podniesionym ogonem, ale serce miał ciężkie. Nania próbowała pocieszyć Puszkinka, śpiewając mu stare kocie kołysanki. Głód doskwierał. Miasto nie było łaskawe dla kotów bez adresu. Śmietniki były puste, a ludzie zamykali swoje drzwi. Pewnej nocy, gdy księżyc świecił jak talerz mleka, Pogady podjął decyzję. Wszedł na rynek miasta i wskoczył na fontannę. Zaczął pogadywać, czyli przemawiać w swoim własnym kocim języku, pełnym miał, r i mrao. Ludzie przystanęli, niektórzy zaczęli nagrywać. Dzieci się śmiały, a pewna starsza pani, która miała sklepik z rybami, rozpoznała w Pogadym kota, którego kiedyś karmiła jako kociaka. To ty? Zawołała. Pogady, wracaj do mnie. I tak się stało. Pogady, Nania i Puszkinek zamieszkali w zapleczu rybnego sklepu. Dostali poduszkę, ciepło i codziennie świeżą sardynkę. A Pogady dalej przemawiał. Już nie do miasta, ale do małych kotków, które znajdowały drogę do sklepiku. Bo kto raz był bezdomny, nigdy nie zamknie drzwi przed innym. Konstelacja Pogady kot i jego rodzina.